Siemanko ludziska, witamy Was na Wilczym Szlaku w Szkocji. W końcu się doigraliśmy i trafiliśmy do więzienia. I mówimy teraz zupełnie, ale to zupełnie poważnie. Zaraz Wam opowiemy wszystkie szczegóły. Znajdujemy się w Fort William, w starym garnizonowym więzieniu, w którym przyszło nam spędzić trzy noce. Zatrzymaliśmy się w starym garnizonie w Fort William. Jest to budynek dawnych koszar, w których znajduje się blok więzienny. I zostało to wykorzystane na hotel. Hi Jesse. Jak widzicie, pokoje są tutaj nazywane celami. Mają swoje numery. Ja Wam zaraz pokażę naszą celę, numer dziewięć. Ale uprzedzam, że jest dzisiaj nasza trzecia doba tutaj. Byliśmy w górach, byliśmy na paru wyprawach. Więc jest tutaj piękny, twórczy nieporządek. Momencik, zaraz zapalę światło. Tak jak widzicie, pomieszczenie jest nieduże, <laughs> jest pełne naszego sprzętu. Ale chciałem Wam tylko pokazać, że mamy prycze więzienne, dwupoziomowe i małą toaletę. Dobra, to musi Wam wystarczyć, ale tak właśnie wygląda nasze lokum w więzieniu garnizonowym.
Jedziesz Jessiką i Robertem. Masz nowoczesny czajnik. Dawaj, kochanie. Lekcja Jessiki, piętnaście minut.
No i rzeczywiście, po piętnastu minutach lekcji u Jessiki mogłem już dumnie szusować i szpanować pośród dziesięciolatków na oślej łączce oraz innych amatorów mojego pokroju. Oczywiście Jessica jako doświadczony narciarz wybierała większy stok i całkiem nieźle tam sobie radziła, chociaż muszę Wam zdradzić tutaj tajemnicę, mam nadzieję, że nie będzie na mnie zła, że również jej przydarzył się upadek, których ja miałem już nawet nie wiem ile, bo przestałem liczyć. Siemanko, cześć Wam.
Cześć.
Witamy na Wilczym Szlaku. Tak jak było obiecane, jesteśmy w Szkocji. Jesteśmy od wczoraj. Wczoraj byliśmy na nartach na Glenshee. Wrzucimy Wam parę migawek. A dziś jest godzina szósta rano. Jesteśmy na parkingu północnej ściany Ben Nevis. Pogoda jest po prostu fatalna, są bardzo silne wiatry, pada deszcz, ale sprawdzając prognozy, jest to jedyne okienko od dziś do południa, kiedy możemy pokusić się o szturm północnej ściany. Będziemy się musieli spieszyć, żeby zdążyć przed huraganem, który ponad sto kilometrów na godzinę ma uderzyć około pierwszej. Czy nam się uda, nie wiemy, ale bardzo chcemy spróbować. Trzymajcie kciuki, a my ruszamy. Kończymy ględzić, no bo tak naprawdę nie ma czasu. Do zobaczyska.
Hej.
No niestety, kapryśny Ben Nevis nie pozwolił nam się zdobyć od północy. Dotarliśmy na wysokość około sześciuset metrów obok chaty, która się tam znajduje. Spojrzeliśmy na ścianę północną i niestety nie było tam śniegu. Był za to bardzo, bardzo silny wiatr. Ten huragan wszedł wcześniej. Później sprawdzaliśmy, że prędkość wiatru była około dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. No i nieustanny deszcz. Mieliśmy bardzo fajną wycieczkę, humory nam i tak dopisywały. Cały sprzęt tachaliśmy ze sobą, ale wspinaczki nie było. No hejka! National Climb Center o nazwie Ice Factor. Niedaleko Fort William, jechaliśmy jakieś pół godziny drogi. Góry nie dały nam póki co się powspinać, więc zabukowaliśmy sobie taki godzinny kurs wspinaczki z instruktorem na ściance lodowej krytej, na sztucznej. Przy okazji przepiękna miejscowość, w nocy trochę popruszyło, zobaczcie. Jest nadzieja, że jeszcze jutro wypraktykujemy w terenie to, czego się dzisiaj nauczymy.
Jesteśmy bardzo ciekawi. Jessica jest tutaj, właśnie się ubiera. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak to wygląda. Największe w Szkocji i chyba największe na świecie centrum z ścianką lodową do wspinaczki wewnątrz. Zabieramy Was ze sobą. Ośrodek zrobił na nas bardzo dobre wrażenie, naprawdę. Bardzo profesjonalnie przygotowany, bardzo miła obsługa. Cały sprzęt na miejscu. Myśmy oczywiście mieli swój. Niestety w Szkocji wciąż jeszcze są restrykcje związane z kowidem i trzeba było wspinać się w maseczkach, co było bardzo denerwujące. Gotowa? Jesteś? Uśmiechnij się. No ale jakoś to przeboleliśmy i rozpoczęliśmy naukę. Jako osoby, które miały już do czynienia ze wspinaczką tradycyjną, bardzo szybko zostaliśmy przez instruktora pozostawieni sami sobie, jedynie raz po raz udzielał nam wskazówek i tak naprawdę przez całą godzinę wspinaliśmy się we dwójkę, asekurując się wzajemnie, podczas gdy instruktor zajmował się drugą parą, która była kompletnymi nowicjuszami, jeśli chodzi o wspinanie się. Myślę, że możemy być z siebie dumni, bo jeżeli ktoś orientuje się w kategoriach trudności, które obowiązują we wspinaczce, no to powiem tylko, że udało nam się zrobić tak zwany grade pięć, gdzie jedynka to jest najłatwiejszy, a bodajże szóstka jest najtrudniejszym, czy siódemka nawet. W każdym razie myśmy zrobili grade pięć, z czego jesteśmy bardzo, bardzo dumni. Nie jest to wcale aż takie proste, wymaga techniki, której myśmy jeszcze wtedy nie mieli, więc trzeba ją było zastąpić po prostu wysiłkiem rąk i nóg, ale po godzinie byliśmy bardzo, bardzo zadowoleni i tak pozytywnie zmęczeni. Jesteśmy już po wspinaczce na sztucznej ściance. Teraz zrobiliśmy mały postój niedaleko miejscowości Glencoe i rozglądamy się po okolicznych wzgórzach i górach, gdzie jest trochę śniegu. Może jutro uda nam się jeszcze gdzieś ruszyć w teren. E, pogoda trochę lepsza niż wczoraj, ale wciąż bardzo silny wiatr. Tam e, za mną teraz możecie zobaczyć jest mnóstwo chmur. Jest nadzieja, że będzie jeszcze trochę śniegu w nocy. Zobaczymy, no. Na Ben Nevis nie ma szans, ale będziemy robić co się da, żeby użyć troszeczkę zimowej Szkocji. W związku z tym, że nie było za bardzo warunków na zimową wspinaczkę, postanowiliśmy po prostu zrobić sobie wycieczkę krajoznawczą po Szkocji, po Highlands. Jessica brawurowo pilotowała drona pomimo wciąż szalejącego wiatru. To był jedyny czynnik, który się praktycznie nie zmieniał. Natomiast poza tym pogoda po prostu jak w kalejdoskopie. Co piętnaście dwadzieścia minut od słońca, które budziło jakąś tam nadzieję, Po gwałtowne chmury i ulewę, która praktycznie przekreślała jakiekolwiek nadzieje na to, że śnieg utrzyma się na jakiejś rozsądnej wysokości. No i wiatr, tak jak powiedziałem, wiatr był tym czynnikiem, który nas zniechęcał, bo nawet gdyby góry były, nie, nie były pokryte śniegiem, ale nie wiałoby tak mocno, prawdopodobnie skusilibyśmy się na taką tradycyjną wspinaczkę, ale nie było niestety takiej możliwości. Krążyliśmy po przełęczy Glencoe, po okolicach Fort William, poszukując śniegu. Udało nam się po drodze spotkać kilka przepięknych jeleni. Jeden nawet dał się sfilmować, jak możecie zobaczyć. Spotkaliśmy też dość agresywnego byka, który wybrał sobie za cel szarży nasz samochód, ale w ostatniej chwili zrezygnował. Staraliśmy się za wszelką cenę <laughs> zachować pogodę ducha i stwierdziliśmy, że jeżeli jakiekolwiek sporty zimowe są jeszcze możliwe, to jest to chyba tylko i wyłącznie ulepienie bałwana. No więc na jednym z poboczy w dolinie na przełęczy Glencoe powstał bałwan Wilczego Szlaku. Wciąż w znakomitych humorach wróciliśmy w okolice Fort William do małej wioski rybackiej o nazwie Corpach, która posiada przepiękną, naturalną plażę z widokiem na Ben Nevis, a na owej plaży jeden z najbardziej fotografowanych chyba obiektów w tych okolicach. Wrak statku Dayspring, wbudowanego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. Był to kuter rybacki, szkocki oczywiście, który bardzo niefortunnie podczas silnego sztormu, jeśli można tak powiedzieć, bo to przecież wody lądowe, został wyrzucony na brzeg i uszkodzony w dwa tysiące jedenastym roku. Od tego czasu spoczywa tam, będąc taką ukrytą perłą, którą naprawdę warto odwiedzić. Ja oczywiście nie mogłem sobie odmówić przyjemności, jak to zwykle na Wilczym Szlaku, żeby na niego wejść, chociaż burty są oplecione drutem kolczastym i są zakazy, aby tego nie robić. Udało mi się dostać na pokład i troszeczkę go zwiedzić. Teraz widzicie ujęcie z kajuty sterowania, ze sterówki. Natomiast z pozostałych, nazwijmy to, nadbudówek i z całej przestrzeni pod pokładem praktycznie nic nie zostało. Jest tam woda, śmieci i jest bardzo niebezpiecznie, aby tam wchodzić, więc naprawdę nie polecam. Niedaleko na plaży leży jeszcze opuszczony jacht, który prawdopodobnie kiedyś był pięknym, naprawdę piękną jednostką, ale obecnie jest w stanie zrujnowanym. Jak widzicie, pogoda robiła się coraz gorsza, więc wróciliśmy do hotelu. Siedzimy właśnie z Jessicą na kawie.
I wysyłam podziękowania dla wszystkich, którzy zdecydowali się wesprzeć Wilczy Szlak. Jest tego trochę, kilkanaście kartek do wypisania. Wszystkie są takie same, żebyście się nie poczuli poszkodowani. I to już wszystko w tym odcinku Wilczego Szlaku. Jak sami mogliście zobaczyć, nie tylko nie udało nam się powspinać w lodzie poza tą sztuczną ścianką, ale plan był również taki, aby biwakować w śniegu gdzieś wśród gór. To również nam się nie udało, dlatego spędziliśmy trzy noce w niedrogim, ale bardzo przyjemnym hoteliku, więziennym garnizonie, który możemy polecić. A w dzień ostatni, kiedy wciąż jeszcze mieliśmy nadzieję na wspinaczkę, Szkocja pożegnała nas taką oto pogodą, jak teraz widzicie. Ściana deszczu i jeszcze większy wiatr. Trzeba było zawrócić z silnym postanowieniem, że my tu jeszcze wrócimy. Trzymajcie się, pozdrawiamy Was serdecznie.